Cześć, witam w naszej prezentacji projektu na GameJam. Jest to projekt o tyle nietypowy, że ma on postać modułu do gry Neverwinter Nights z 2002 roku, aczkolwiek w nieco odświeżonej formie, bo jest to Enhanced Edition z niedawna. Moduł sam w sobie, jak na Neverwinter Nights, również jest dosyć nietypowy, ponieważ nie jest po prostu zwykłą przygodą do przejścia przez gracza bądź graczy, lecz oferuje losowo generowane światy wraz z questami, potworami do spotkania i pokonania. I generalnie po prostu wiele przygód czeka graczy losowo generowanych. I myślę, że czas zacząć. Dostaliśmy swój pierwszy wpis w dzienniku Królestwo w Potrzebie. Jest to taka główna przewodnia linia fabularna. Na potrzeby tego dema jest to konkretnie jedna linia fabularna, normalnie też będzie mogło się ich generować więcej. Królestwo w Potrzebie. Stało się. Moja ojczyzna, Królestwo Ereratra, przegrało długą wojnę z Królestwem Mordoron i trafiło pod okupację. Król Scythe Belis zdołał uciec, lecz nie jest wiadomo, jak długo będzie w stanie się ukrywać. Najlepsze, co mogę teraz zrobić, to wesprzeć moich ludzi i ruch oporu. Ta niepozorna wioska nie powinna przykuwać uwagi przeciwnika, więc stanowi dobre miejsce do rozejrzenia się i poszukania kogoś, komu moje umiejętności mogą się przydać. Dobrze, więc królestwa i król również są wygenerowani losowo, choć jest to smaczek fabularny, bo prawdopodobnie ich nie spotkamy. Czas zejść na dół karczmy i zobaczyć, co nas czeka. A więc karczma, jak loading screen powiedział, nazywa się Wesoły Drwal. Tutaj, jak widać, już jest parę osób, które rwą się, żeby przekazać nam jakiegoś questa. Trzeba biedaka ratować. Tak długo jak żyje, nadal są szanse. Opowiedz mi więcej. Guto podobno jest w niewoli u okupanta. Jeśli uda się odbić tego zakonnika, odbudowa zakonu będzie coraz bliżej. Okej, a więc król Said Belis hojnie obdarowuje każdego działacza podziemia. Ostatnie raporty mówią, że za każdego członka zakonu można dostać 500 golda. Złote. Golda. Dobrze, zajmę się tym. Weź tę mapę, pomoże ci dotrzeć do celu. Będę czekać tu na wieści. Okej, super, ale zanim jeszcze ruszymy, w ogóle zobaczymy, gdzie ruszyć, to na pewno powinniśmy się wyposażyć. W tej chwili nie mamy żadnego pokaźnego sprzętu, aczkolwiek używamy postaci na poziomie... O, tutaj jest sklep ogólny. Na poziomie 8, bo tak też na chwilę obecną demo jest zbalansowane, żeby właśnie użyć postaci na poziomie 8 i która ma trochę złota już, żeby mogła się wyposażyć w sklepie.
A więc dobrze. Jako że jest to wojownik krasnoludzki obrońca, to trzeba mu jakiś ciężki metal załatwić. Niech to będzie zbroja półpłytowa. Zwykła pawęż, bo czemu by nie? I... A, jak krasnolud to powinien mieć topór. Brakuje mu jeszcze jakiegoś hełmu. Nie da on za wiele, ale zawsze. No i chyba jakieś consumables, czyli jakieś mikstury leczenia krytycznych ran w liczbie 5. Jakaś jedna mikstura uzdrowienia, jakby było już naprawdę źle. Dwie mikstury korowej skóry, żeby zwiększyć sobie obronę. Miksturę pomocy też w sztukach dwie. No i niech będzie mikstura błogosławieństwa, żebyśmy mieli już pełne wyposażenie. Dobrze, teraz już możemy wyjść. Zobaczmy w ogóle, w którą stronę mamy się udać. Dostaliśmy mapę zadania. Strażnik zakonu Guto. Jedna mila drogi i na północ. Okej. Tutaj jest wyjście, tak. O kurczę, żuki. No dobrze. Żuki nie powinny stanowić dla nas zagrożenia. Są łatwe, cytując skalę wyzwania. Jeszcze drugi. Myślę, że nie ma potrzeby żadnych mikstur ani specjalnych umiejętności używać. Natomiast tutaj coś jest interaktywnego. Panatycenozyna terowitalu. Okej. Grzyb o silnym działaniu halucynogennym. No dobrze. Chyba nie mamy dla niego zastosowania w tej chwili, ale kto wie, może się przyda. Tam z kolei jakieś mefity sobie krążą dookoła kotła. Mało zachęcający widok, ale... O, korową skórę rzucił na siebie. Cwaniaczek. Ale to mu nie pomoże. Chyba. Mam nadzieję. Dobra, użyjemy pozycji obronnej. Już użyj, użyj, użyj. Dobra, włączył. Dobrze, padają jak muchy na szczęście. Okej, padło tałatajstwo. Szczątki. Sztuka złota. Czemu by nie?
Okej, i z tego co widzę, tam jest Guto, czyli nasz... Nie można już odpoczywać, gdy w pobliżu znajdują się wrogowie. Lepiej się odsuńmy kawałek. Okej, teraz możemy odpocząć, zregenerować siły i pozycję obronną. A więc trzeba rzucić się po prostu i pozabijać wrogich strażników. Myślę, że tutaj już można by było wykorzystać nasze miksturki, które specjalnie po coś kupiliśmy. Mikstura korowej skóry, żeby mieć defa, mikstura pomocy, żeby łatwiej trafiać i mikstura błogosławieństwa też jakoś pomoże. Dobra. Guto. Dobra, Guto, odwróciliśmy uwagę, Guto ucieka. My w tym czasie zabijemy strażników z Mordoronu. Zbieżność osób i nazwisk z Mordorem jest przypadkowa. Dobra, nie idzie tak źle. Włączmy pozycję obronną na wszelki wypadek, bo już mamy średnie obrażenia, a będzie ich tylko więcej. Dobra. No tam od tyłu jak mnie bije, to niestety ma bonus do ataku, ale zaraz zostanie już tylko jeden na jednego. Konkretnie już teraz. A łykają te mikstury w desperackiej próbie przeżycia. Ciężko ich winić. Okej. Tingnęło, mamy aktualizację zadania. Guto jest już z nami. Gdy stanie na nogach po niewoli, zasili szeregi ruchu oporu i pomoże odbudować zakon Złotego Jelenia. Derwen Vesi musi usłyszeć dobre wieści. A więc wracamy do Derwena, naszego zleceniodawcy. Na szczęście nie było długiej podróży koniecznej do zrealizowania tego zadania. Tylko jedna mila drogi, a jedna mila się przekłada na przejście jednego obszaru. Dobrze, wróciliśmy do wioski. Kocioł, wiedźmy i rogate diabły? Nigdy nie uwierzę w podobne rzeczy. Być może mówi o... Tutaj kolejne jakieś zadanie. Być może mówi o tych mefitach, które zabiliśmy. Gdzie jest tawerna? Tu jest tawerna.
Wesoły drwal. A ty właściwie jakie masz zadanie? Może by potem można było wykonać. Znajdą mnie, znajdą mnie i zabiją. Opowiedz więcej. Wytwarzam pewne eliksiry, ale skończyła mi się panatycenozyna terowitalu. No proszę. Jeśli nawalę dostawę, szef powiesi mnie na haku rzeźnickim. Odpalę ci trochę z utargu. Nikt nie zauważy, że znikło z 500 sztuk złota. Zniknęło, kobieto. Dobrze, zajmę się tym. Weź tę mapę, pomoże ci dotrzeć do celu. Będę czekać tu na wieści. No i proszę, mamy już od razu zrealizowane to zadanie, ponieważ tak się złożyło, że znaleźliśmy pena, coś tam, coś tam. Mam twoją. Wnioskuję, że masz na myśli, no, ratujesz mi skórę, oto twoje złoto. Super. Zadanie nazywało się Alchemik Mafii. Dobrze, ale konkretnie przyszliśmy tutaj oddać tego questa. Czy Guto nadal jest w niewoli? Wiesz coś nowego? Wszystko się dobrze skończyło, zakonnik na wolności. Bogowie, coraz bardziej wierzę w odbudowę zakonu. No i świetnie. I w ten oto sposób zrealizowaliśmy zadanie, a właściwie dwa zadania, bo drugie przy okazji. Ereratra mało ma takich wiernych obrońców jak Guto. Dobrze, że jest już z nami. No i świetnie. Cieszę się, że ty się cieszysz. Ja się cieszę, że mogłem pomóc, że dostałem pieniądze. A więc to tyle z tego dema. Oczywiście inne jakby rozpoczęcie modułu poskutkowałoby inną wygenerowaną mapą i innymi zadaniami, potencjalnie, bo oczywiście też jest ich ograniczona pula w demo. Napiję się czegoś, żeby uczcić zakończenie prezentacji. I dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.